Siemanko, witajcie na kanale. Udało się osiągnąć 5000 subów, więc wlatuje zgodnie z obietnicą kolejny konkurs. Na samym początku chciałem podziękować każdemu, kto subskrybuje ten kanał, każdemu, kto komentuje, odwiedza. Ogólnie dziękuję wszystkim za wsparcie. Dla mnie to jest to dla mnie bardzo motywujące, że są widzowie na kanale, że zadajecie pytania, że chcecie, żebym nagrywał materiały. Oczywiście postaram się jeszcze bardziej rozwinąć ten kanał, pojawią się nowe wyzwania, nowe cykle treningowe, także będę starał się to tak robić, że kto wie, może w końcu uda się dobić na przykład 10 tysięcy subów. Nie wiem, jak zakładałem ten kanał, to nie liczyłem, że będzie miał 2000, teraz ma 5000 subskrypcji, także jest to dla mnie duże zaskoczenie. Też fajne, jak piszecie w komentarzach, że korzystacie z filmów, korzystacie z informacji, które Wam przekazuję. Też dziękuję również osobom, które hejtują. Nieraz bardzo mnie bawią ze swoimi komentarzami. Czasami jest to chamskie, no ale tak to jest też w internecie, że no nie każdemu się dogodzi, a czasami też ktoś musi wyładować swoje emocje. Ale mniejsza z tym. Lecimy z nagrodami i zaraz sobie omówimy, jakie będą zasady. Jedziemy. Nagroda numer 1 to ławka Smart Gym. Ona jest dystrybuowana przez Marbo. Ławka jest nóweczka, użyta tylko do filmu z testami ławek do 300 zł. Jak ta ławka się sprawuje, możecie zobaczyć właśnie na tym filmie. Zostawię Wam link w komentarzu. Ta ławka to jest pierwsza nagroda. Bardzo fajny sprzęcik. Tak jak Wam mówiłem, nieużywana. Wyślę ją temu, kto wygra, złożę ją i wyślę. Także pierwsza nagroda to jest ta ławka. Wytrzymałość tej ławki to 130 kg, chociaż myśmy z Karolem ją testowali na dużo większych obciążeniach. Zobaczcie sobie filmy. To jest nagroda numer 1. Nagroda numer 2. Wyciąg. Nie rozpakowywałem go, bo jest zamówiony specjalnie dla Was na konkurs. Wyciąg jest taki, jak chcieliście, zgodnie z ankietą na YouTube. Jakiś czas temu wrzuciłem ankietę i dałem Wam kilka sprzętów, jakie chcecie wygrać w przyszłym konkursie. Większość zdecydowała, że chce ten wyciąg. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak on wygląda. Więc jest nowiutki wyciąg z K-Sportu jako druga nagroda. I trzecia nagroda, taka, o którą zawsze jest duże zainteresowanie. Kółka gimnastyczne. Nie będę otwierał, żeby nie niszczyć Wam pudełka, żeby fajnie było zapakowane. To są takie same kółka. Ja mam u siebie na siłowni. Łączna wartość nagród w konkursie to ponad 600 zł. No i teraz zasady. Fajnie by było, jakbyście gdzieś udostępnili kanał, na przykład na Facebooku, czy na Instagramie, czy na YouTube, jeśli macie swoje konto, to fajnie by było przed wzięciem udziału w konkursie udostępnić gdzieś mój kanał, tak żeby on też się rozwijał.
No i zasady są takie, że oprócz udostępnienia napisz w komentarzu, którą nagrodę chcesz wybrać. Nagroda numer 1 to jest ławeczka, nagroda numer 2 wyciąg, nagroda numer 3 to są kółeczka. Więc piszę sobie, wybieram nagrodę numer 1 i napisz, dlaczego właśnie dla Ciebie powinna być ta nagroda, dlaczego powinna trafić do Ciebie. Nie wiem, może być to śmieszny jakiś komentarz, może być komentarz błagalny, różne daję nagrodę. Postaraj się zrobić tak, żeby wyprzedzić konkurencję, czy powiedzmy zabawnie, czy poważnie, czy błagając mnie, czy opisać na przykład swoją historię. Nie wiem, widzę, że dużo osób potrzebuje sprzętu, dużo osób ma poczucie humoru. Tutaj należy do Was to wszystko. Na Wasze zgłoszenia czekam 2 tygodnie i za 2 tygodnie zrobimy sobie, ja wybiorę, za 2 tygodnie wybiorę najlepsze 3 komentarze i standardowo wyślę na swój koszt do Was nagrody. Życzę każdemu z Was powodzenia w konkursie. I nie martwcie się, też będą przyszłe konkursy, jeśli komuś się nie uda wygrać. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zapraszam do subskrypcji. Na dzisiaj to tyle. Powodzenia, trzymajcie się, hej.